Cześć, siemano, witajcie. Nadszedł czas na lekki filmik z lekkim update'em mojego buildu, bo sporo się pozmieniało, sporo dipsa przybyło. Musiałem się przystosować do konkretnego typu contentu, który chciałem ogrywać. No i tanio, że tak powiem, to już było. No teraz ten build, którego obecnie używam, jest dużo droższy, no ale jest dużo silniejszy. W zasadzie podwoiłem obrażenia, które miałem wcześniej, które Wam pokazywałem w poprzednim filmie. Także teraz sobie omówimy, ale zanim to nastąpi, to oczywiście bloczek standardowy reklamowy. Jeśli podobają Wam się moje filmy, no to pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, żeby zostawić łapy w górę, żeby to się po prostu niosło, żeby kanał się rozwijał. Zapraszam też na wieczorne streamki, które będziemy sobie ogrywać w zależności, myślę, że albo od godziny 17, albo raczej tak w okolicy 21. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie z czasem. Myślę, że będę streamował jednocześnie i na YouTubie, i na Twitchu. Na Twitchu wujek Racell, tak samo jak tutaj. Także zapraszam, wpadnijcie zobaczyć, jak sobie tutaj ogrywamy kontencik, jak rozwijamy sobie tą postać. No a teraz przechodzimy sobie do omówienia standardowo, no bo tutaj dość spore zmiany się pojawiły. Oczywiście teraz mamy faktycznie wszędzie Six Linka, gdzie potrzebujemy. Także no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć Perfect Jewelers Orbów. Tak naprawdę no w barażu nie jest potrzebny tego baraża, tak naprawdę teraz to prawie, że nie używam. W zasadzie, bo damage'u jest już na tyle, że gdzieś tam lepiej po prostu nie marnować czasu na rzucenie go chyba. Takie mam trochę wrażenie. Jeśli chodzi o Lightning Arrowa, to się nic nie zmieniło poza tym, że podniosłem jego poziom na 20, bo trafił się 20 level skill gema, także tutaj wzrost mocy, no jak widzicie, to już 26, no ale to już kwestia też ekwipunku. Lightning Rod to samo na 20, jeśli chodzi tutaj o supporty, to też się nie zmieniło, czyli w Lightning Arrow nadal Martial Tempo, Lightning Infusion, Ambush, Fork i Charged Shot, żeby nam oddawało many, żeby nie drainowało aż tak many, no bo no jest to dość manożerny przy tak wysokim poziomie skilla. Jeśli chodzi o Lightning Rod, tak mówię, oczywiście Quality 23 tu, wszędzie, 20 poziom i Deliberation, tak mówię, jak strzelamy z ptaka, to nam to nie przeszkadza, aczkolwiek na bossach zaczynam się zastanawiać, czy tego nie zamienić na coś innego, no bo bossy raczej zazwyczaj bije bez tego ptaka i bo z ptaka nie jestem w stanie rzucać ani Lightning Orba, ani Conductivity i to jest trochę problematyczne w tym momencie. Dlatego wydaje mi się, że tego supporta na coś sobie zamienię, tylko jeszcze nie mam za bardzo pomysłu na ten moment na co.
Concentrated Effect oczywiście więcej obrażeń, mniejszy area of effect, no ale area jakby nas nie interesuje, bo i tak strzelamy dużo tych strzałek. Perennial Ornament, oczywiście podbijamy DPS-a, Blind Sight, to zwiększamy sobie kryta. No i Execute, więcej DPS-a, jak moby są już na low HP. Herald of Thunder, no to tutaj 5 linka i Innervate, Magnified Effect, Coursing Current, Deadly Herald, natomiast Deadly Heralda, jeśli nie macie tego dodatkowego 20 Spirita, żeby sobie to odpalić, to zamiast tego możecie sobie dać Reacha, też wam podniesie DPS-a. No ja korzystam z Deadly Heralda, bo mam ten zapas Spirita, no i Longshot tak samo, żeby te moby, które są daleko od nas, jak największy sobie DPS-a z tego Heralda dostawały. Barrage, Ingenuity, Premeditation, Arcane Tempo, Murder Intent i Second Wind. Oczywiście tu zwiększamy sobie tak jakby buffa, tutaj bardziej pod to, żeby szybciej rzucać tego skilla, mieć mniejszy cooldown i Second Wind, żeby mieć dwa użycia. Jak widzicie, tak jakby mam tutaj dwa te Second Windy, używam sobie, znaczy Second Windy, Barrage używam raz i od razu mogę użyć drugi raz, a cooldown i tak mi leci, także to jest fajna sprawa. Po prostu dużo częściej możecie tego Barrage'a kastować, no i Arcane Tempo, żeby kastować go po prostu szybciej. To też bardzo pomaga i się przydaje. Wind Dancer, no to standardowo tutaj Blind, Maim, Precision i Clarity, żeby zwiększyć nam mana regena. Tak jak mówiłem, no jest to build dość mocno manożerny. No ja mam mana regena od groma jeszcze trochę, bo mam 125 na sekundę, także to jest dość sporo, mi się wydaje. Okay, Orb of Storms, Considered Casting, żeby po prostu jak najszybciej go rzucać. No i zwiększamy sobie damage, Persistence, żeby jak najdłużej nam po prostu ten orbik leżał na ziemi, żebyśmy go nie musieli co chwilę poprawiać. Pinpoint Critical, no to zwiększamy sobie szansę na kryta. Font of Rage, to jeśli stoimy tutaj w zasięgu tego orba, którego położyliśmy, no to rosną nam punkty Rage'a, Rage nam zwiększa obrażenia. Lightning Mastery, no to +1 do poziomu skilli lightningowych spelli. No i tutaj największa zmiana, czyli doszło Conductivity, po prostu jak rzucamy sobie orba pod bossa, do tego rzucamy sobie Conductivity, żeby nałożyć na niego jeszcze Curse'a i zmniejszyć mu odporności, żeby dostał jak największe obrażenia. No i tutaj Heightened Curse, żeby zwiększyć magnituda tych curse'ów, Focused Curse, żeby zwiększyć to jakby obszar tego, to koło hitboxa tej klątwy. Impending Doom to jakiś tam wybuch dodatkowy dodaje. To tak naprawdę nie miałem co włożyć, ale jak już miałem Five Linkę, to sobie dorzuciłem. I Cursed Ground to, że po prostu leży nam to dłużej i tworzy w miejscu, gdzie rzuciliśmy, tworzy to jakby obszar klątwy i osłabia potwory. No i Voltaic Mark tutaj bez zmian, czyli Mana Bounty, Life Tap i Single Out. No i przechodzimy sobie do ekwipunku. No i tutaj w ekwipunku no ta zmiana jest dość spora, bo po pierwsze zmienił się łuk, ale to tak w zasadzie tyle co go kupiłem, no 50 divine'ów, ale wcześniej używałem łuku, który kupiłem bardzo tanio, bo za około 10 czy 15 divine'ów. Wydaje mi się, że ktoś tutaj się pomylił, sprzedając, no ale tak jak wcześniej bez zmiany. Jak największy phys damage, tak, jak największy phys damage, do tego jak największa szansa na kryta, no i jak największy poziom do projectile skilli, bo to najbardziej tutaj z tego wszystkiego podbija nam tego dipsa. Projectile skille robią totalną siekę, więc na to sobie warto zwrócić uwagę, tylko też pamiętajcie, że jeśli przesadzicie z projectile skillsami, to będziecie musieli dużo inwestować w regenerację many, no bo te skille po prostu zrobią się bardzo manożerne, no bo jak widzicie, ja mam teraz tutaj gdzieś tam 26 poziom Lightning Roda i Lightning Arrowa, no i patrzcie, jak ta 1100 many i 125 regenu i patrzcie, jak ta mana wyparowuje, nie? Więc tutaj zwróćcie, jeśli nie macie dużo mana regena, no to te projectile skillsy trochę są bronią obusieczną. Quivera nie zmieniłem, bo nie znalazłem nic ciekawszego niż to, co mam, bo ten Corrupt na 20 dodatkowego dipsa tutaj strasznie to podbija i ciężko coś znaleźć, ale jakbym szukał, to też na pewno szansa na kryta, flat phys damage, damage with bow skills, no i plus 2 level bow skillsów na pewno bym szukał. Natomiast ciężko coś znaleźć w rozsądnych pieniądzach. Czapka jest bez zmiany, amulet zmieniłem, bo też dołożyłem sobie tutaj Projectile Skills, jak widzicie, plus 2, no i Allocated Storm Charged. To jakby Zwiększa nam szoka, ale wcześniej korzystałem z amuletu jeszcze w międzyczasie z Lightning Rodem, który Lightning Rod działa tak, że jak rzucacie jakieś Lightning zaklęcie, no to dwie rolki są robione damage'u z każdego hita i zawsze wybierana jest ta większa. Czy nie zawsze, ale tam jakaś tam szansa jest na to, że wybierze tą większą. Która działa lepiej, ciężko powiedzieć, no tutaj mam po prostu Projectile Skillsy plus 2, więc korzystam z tego amuletu. Do tego oczywiście Spirit, szansa na kryta, jakieś rarity oczywiście fajnie mieć. Maksimum many, mana regen, jak mówiłem, na tym 26 już poziomie Projectile Skillsów strasznie to zżera manę. I duża zmiana to zbroja. Olałem tego Energy Shielda, poszedłem w jak najwyższe Evasion ze względu na to, że stwierdziłem, że chcę korzystać z acrobaticsów. Jak korzystacie z acrobaticsów, to tego Evasion trzeba w cud. Ja mam w tej chwili już z acrobaticsami 3,5 tysiąca. Oczywiście do tego dochodzi nam Tailwind. Jak się nastakuje Tailwind, no to mamy 62%, 5200, no ale bez acrobaticsów to tego jest dużo więcej. Także jeśli macie na tyle evasion, żeby korzystać z acrobaticsów, no to ja polecam acrobaticsy, to jest ta notka tutaj, ona nam zmniejsza evasion o 75%, ale pozwala nam uniknąć wszystkich możliwych rodzajów ciosów i to jest totalnie OP, no tylko że żeby mieć jeszcze szansę na to uniknięcie, no to trzeba mieć tego evasion, myślę, że z 15-20 tysięcy to tak, no nawet chyba więcej minimum, więc tutaj największa zmiana, że doszły te acrobaticsy i chyba poza tym to nic w drzewku się nie zmieniło. Do tego butki 35% movement speeda, raczej standard, jakieś tam resisty, energy shield i tak dalej. No i rękawiczki. Pokazywałem wam, że używałem tych rękawiczek, które zwiększają przebicie odporności na błyskawice. Natomiast wydaje mi się, że lepiej działają te, które mam teraz, czyli z flat obrażeniami. Jak najwięcej flat obrażeń od fizycznych i od błyskawic. Myślę, że to daje chyba nawet więcej niż to przebicie. Jak mówię, przebicie mamy z Conductivity, więc gdzieś tam, ale jeszcze jestem w trakcie testowania, co się na bossach sprawdza lepiej. Do tego doszło Ingenuity. Ingenuity dlatego, że zmieniłem ringi. Oczywiście jeśli brakuje wam odporności, jeśli gracie mapy i brakuje wam odporności, no to zamiast Ingenuity oczywiście lepiej sobie wziąć jakiś pasek z odpornościami. Natomiast ja ostatnio głównie farmiłem Sanctum, czy tam Trial of Sekhemas, jak to woli, jak zwał, tak zwał. No i tam te odporności nie są mi też jakoś potrzebne. I jak widzicie, ja mam tych odporności bardzo mało, bo specjalnie na to też zmieniłem ringi na takie, które mają mana regen, max manę i do tego dużo flat dipsa i zwiększenie obrażeń od błyskawic. Oba ringi mamy mniej więcej podobne do siebie, czyli mana, flat dips i dips od błyskawic. Natomiast to jest na bossy, zwłaszcza na Sanctum, no bo tam ten boss i tak bije z fizyka. W zasadzie tam chyba wszystkie moby biją głównie z fizyka, więc jakoś tam, poza tym tam i tak wszystko one-shotuje po drodze, dopiero z bossem jest jakaś walka, więc te odporności są mi totalnie niepotrzebne, a liczy się dla mnie damage, bo jak biję tego bossa ze wzmocnieniem, żeby wydropić Against the Darkness te kamienie, to wtedy po prostu potrzebuję tam jak najwięcej dipsa, no bo żeby tego bossa jak najszybciej meltować i z tym buildem, jeszcze bez tego łuku, bo jeszcze korzystałem z tego starego, jak ostatni raz go biłem, no to zabiłem go, zanim odpalił tą mechanikę, gdzie musicie biegać po tych kulkach na zatrzymanym czasie, więc dostał manto totalne. Natomiast jeśli robię mapy, no to wtedy zakładam sobie te dwa ringi, które miałem wcześniej, czyli bardziej nastawione na odporności, które kapują mi tak naprawdę odporności i dają mi więcej rarity, żeby też mieć większą szansę na jakieś lepsze dropy, czy tam divine i tak dalej. I wtedy mam 86% rarity. Jeśli bym sobie założył ten stary amulet, gdzie też miałem go więcej, to miałbym ponad setkę. Natomiast też wydaje mi się, że aż tyle to tutaj chyba nie potrzebuję, zwłaszcza że mam tu Ingenuity, które też mi trochę to podbija. No i tak jak mówiłem jeszcze, jeśli chodzi o drzewko, w drzewku w zasadzie to nie zmieniło się praktycznie nic. Tak jak wspominałem, dorzuciłem te acrobaticsy i w zasadzie reszta jest to samo, co było w poprzednim filmie. Jeśli go nie widzieliście, to tam też omawiam co i jak, dlaczego. Polecam sobie obejrzeć. Natomiast jeśli nie macie, tak jak mówię, jeśli macie mało evasion, ja i tak mam trochę za mało, no bo tak jak widzicie, bez Tailwinda mam niecałe 50%, no to jednak polecam tej notki raczej nie grać. Zobaczcie, ja bez tego mam 14 200 evasion i 83%, a z tym spada mi na 49 3,5 tysiąca, nie? Także mówię, takie koło 15 tysięcy evasion, najlepiej koło 20, wtedy spokojnie możecie sobie te acrobaticsy grać. Bez tego raczej bym tego nie używał, bo jak będziecie mieć tutaj 30% szansy na unik, no to praktycznie tak jakbyście tego evasion wcale nie mieli, nie? Więc raczej nie polecam.
No i tak naprawdę jeśli chodzi o zmiany w buildzie, to jest wszystko. Jeśli chodzi o, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o mapy, no to wsiadamy na kuraka i biegniemy i tylko Lightning Arrow przed siebie i czyścicie wszystko jak leci. Wszystko pada na one shota, więc nie ma problemu. Jeśli chodzi o bossa, no to zsiadacie z kury, rzucacie sobie Lightning Orba, żeby nastakować sobie, tak myślę 10-15 Rage'a przynajmniej, żeby mieć nastakowane. Zanim odpalicie bossa, wtedy podchodzicie do bossa, aktywujecie go, rzucacie sobie drugiego orba pod bossa, dostakowujecie, jeszcze stakujecie sobie Lightning Rody pod nim. Jak tylko bossowi pojawi się pasek HP, no to rzucacie mu pod mordę Conductivity i Voltaic Marka, no i naparzacie. W zasadzie możecie naparzać i z samych Lightning Rodów przy tak dużym dipsie, no ale oczywiście jeśli lepiej jest naparzać Lightning Rody i rzucacie Lightning Roda, najlepiej z barażem, bo jak rzucicie sobie z barażem, to rzucicie ich od razu lepiej i wtedy Lightning Arrow, żeby je ładnie poodpalać, nie? I bossy meltujecie po prostu w sekundę, dwie. No, te cztery grzeszta w zasadzie wystrzeliwujecie w powietrze i wszystkie pozostałe bossy też. Na Sanctum, mówię, ten wzmocniony boss, który ma 75% mocniej bije i wy go bijecie 85% słabiej, no to zmeltowałem go jeszcze przed mechaniką tą główną, którą odpala, także no jest miazga. No i tak jak mówię, na dzisiaj to wszystko. Zapraszam oczywiście na wieczorne streamki. Jeśli filmik się podobał, no to oczywiście łapa w górę, no i oczywiście subskrypcja. No i trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, jak wam się ten build podoba, co byście zmienili, ewentualnie co według mnie, co według was jest nie do końca tutaj dobrze, bo może gdzieś się machnąłem, może gdzieś używam jakiegoś supporta, który jest bez sensu i można to poprawić. Jeśli macie jakieś pomysły, co można poprawić, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. No i dajcie znać, czy próbowaliście tego buildu, jak wam się podoba. No, na dzisiaj to wszystko. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.